Witam widzowie, rynek Łomża. Dzisiaj trochę śniegu spadło. Chłodniej, no to mniej jest osób na rynku. Zapraszam do filmiku, zapraszam również na moją grupę Orlik Białostocki, Nocny, inne rasy. Miłego oglądania.
Zaraz nagra na kamerę, świeżo kupione. Tak. Chodź, będziemy targować.
<laughs> Ile to takie?
Świeże kupione. 3 dychy.
3 dyszki dałeś?
Tak jest.
Ale za sztukę czy za parę?
Za parę.
O, to widzisz, to promocja jakaś była świąteczna.
Świeży nabytek. Tak jest. O to mi chodzi, bo kolega, żeby obejrzał.
Dobra.
Ty.
Sławki, ile taki indyk?
200?
Wiesz, to chłopczyk, nie?
Tak.
Ty, a co, nie widziałeś, tam miał ładne kury?
Dobry.
Kurwa, pierdolę wszystko.
Ja wiem.
Trzeba parować, nie? Ale rozdobione są, to moment. Ta na przykład była w parze z widymką, bo parzyć się chce. Samica, bo parzyć się chce. A samczyk jest 2-3.
Na pewno 22.
Na pewno 22. Dajcie świecę.
Po ile masz te tutaj?
Te akurat po 300.
Po 300.
No na pewno dwa, o, na 147 numer. Tu jest, o, 2, 2.
No 22.
22.
Tak jest.
Na pewno 100%.
A za ile mi, za ile mi oddasz?
Leżna, fajna. Nie, nie.
Nie, nie, nie.
Najfajniejsze samice wybrałeś.
To rynek.
Ja ci powiedziałem, a 8 dych.
A te wydymki idą u ciebie?
Nie, ja wiem, ale ja z mucho nie chcę.
500.
500.
Kiedyś mi zejdzie, ja ją zabiorę za 180, będę miał cię samiczkę.
Nie.
Pomyśl. Za dwie dyszki.
Dyszkę, no dyszkę.
Dwie dyszki na szczęście i chuj.
A oto 180.
Nie, nie, no nie.
180. Nawet z tej ci jeszcze dychę zejdę, 170.
No to 150 nie no.
To wybrałeś, kurna, najfajniejszego buta.
Chcesz?
Tak jak ci powiedziałem.
Dawaj.
Dychę ci wyrzucę na dole.
Masz, dawaj dyszkę.
Piątka.
Witam, witam.
I ruch jest. Teraz jak jednego sprzedałeś, to będziesz sprzedawał.
Już ja sprzedałem przed tobą, chłop. Na czekoladę już ja mam.
No nie, to co było, to jest.
3 batarejka.
A ja nie. A ja nie.
Pana?
Tak.
A te nepki po ile masz?
To zależy.
Tutaj ten żółty.
180.
180.
Samica.
A ten czerwony tutaj?
150.
150.
A te białe?
Winery? No. 400.
400, tak?
No. Samiczka, samiczka. Na białych ogonkach.
No kiedyś jak miałem, właśnie sprzedawałem, to gość się pytał, czy na lęcie, czy na białych ogonach. Ja mówię trochę na lęcie, trochę na białych ogonach.
To z Warszawy przyszło białe ogon.
A na białych ogonach, tak?
Jest kiedyś lęk.
Dzięki.
Przynajmniej obroty robisz, kurwa. No ty się przejdę. Nie?
Ty, ale ten na zamówienie to był specjalnie robiony dla ciebie, tak?
Tak? Tak.
Jak na zamówienie to...
Cepel to samiczka, tak?
Tak.
A te jasne po ile masz?
Sztuki.
Po stówce.
Zrobiłeś fotkę moim?
Tak, no jak nie.
Dziękuję uprzejmie.
<laughs> No ja również. A te czarne tutaj krymki?
Po 200 sztuk.
Po 200 sztuk. Wydymek samczyk, samiczka?
Samica.
Samiczka. A tutaj też samiczka czy samczyk? Ten boczaty.
Samiec, samica jest.
A, samica, aha, dobra. Ile taka para?
Po 7 sztuk.
Po 7 dyszek sztuka.
Kurwa fajnie.
Wywrotki to co, to parka?
Żółty parka.
Parka. Ile to za te żółte? 550. A czerwony samczyk, nie?
Zamczek.
Ile taki?
400.
400.
To co?
A dumałem kurwa rano mówię.
Czym to pana zwe?
Moje.
Te wożańskie, jaka to cena?
250 par.
250 parka. A te siwe?
Para 100 zł.
100 zł.
Nagrywasz, to podnieś, niech podniesie troszkę wyżej, tak, no.
A wyżej, żeby tego. A nie, no to wiesz, żeby tam było coś takiego, wiesz, ciekawszego, to tam by można było eksponować.
Nie no, widać. Nie no, te jasne te. A po ile te jasne u ciebie?
Od stówy w górę.
Od stówki w górę.
Jeszcze jeden kursik, żeby nie zamarznąć.
<laughs> Chyba tu u pana po ile za sztukę?
130.
Po 130.
Dzisiaj. Już po nowym roku będę droższy.
No, to już sezon zacznie się zaczynać.
No. No.
No, dokładnie.
Dzisiaj promocja świąteczna.
<laughs> Dzięki.
Kurwa lalka, ale to 3 miesiące. I mówiłem, że raz zaszczepiona, a drugi raz, że opuści, a kurwa teraz takie okrywa.
I co ile?
Ile taki królik u pana?
Ten to nie wiem, 140, a ten tamten stówę. A ten to ze średniaków, a ten z większy.
Aha, dobra. Aha, dobra. Dzięki.
Suwa do oddania. Już dałem ci wolno. A sam jest potrzebny, tak?
Pamiętam tego Michała. O kurwa, Jarka brat.
Są to lentacze żółte. Jaka to cena za nich?
70 chyba.
70. Dobra.
Weź, gdzie on jest? Lentacze 70?
Tak.
Co? No.
Dobra.
120? O. A 70 to te, krakowiaki.
150. Pana parzysta, proszę pana. Gołąbki są ekstra. Jajka będą mieli.
A te bociany? Ile to takie bociany parka?
To nie bociany.
To nie bociany? Mówię,
To proszę pana, garłate.
to tak zauważyłem, że za wysokie chyba, nie?
No, pomorskie.
Pomorskie gora. Ile taka parka?
150.
150. Dzięki.
Trochę oleju i wiesz. Minami mieszają. Zaraz upierdolą. Jeden więcej, drugi mniej.
Przepraszam, ile takie newki?
Po stówce za łeb.
Po stówce. To chyba parka nawet, nie?
To jest para i tu sam.
A, tu parka i sam jest dobra. A tutaj te?
250 parę.
250 parka. I to też parka, tak?
Tak.
A z tych winerków?
700 para.
700 parka. I to dwie parki są, tak?
Tak.
A, dobra.
Ile winereczki?
700 para.
Przepraszam, te garbonosy to po ile? Nie ma właściciela.
A ten może to znaczy, ja chuj go wie. Tak, no to jaki ten może znaczy.
Ja myślę, kurwa.
No tak, tak się mówi, ja nie wierzę.
Tak, tak.
Piszę LT, to znaczy.
No. I co potrzeba?
A patrzę, patrzę. Ile te kapucyny?
A, to już, proszę?
Ile te kapucyny tu?
A to nie to michy.
A to mnichy. Ile taka parka?
50.
50, dobra.
A to do internetu.
Dokładnie. Trzeba coś nagrać, jak zimno się posiedzi, przynajmniej poogląda.
Nie, no to tak.
A śpiewaczki za 50.
To jak na rybach.
<laughs>
Jak na rybach to wtedy oglądam.
On wiedzie już, kurwa, rozumiesz, 2 miesiące.
Są te Budapeszty, jaka to cenka za parę? 150. Dzięki.
Proszę?
Te oczy mogą kłamać.
Proszę, mam te lentacze?
Bodziu, towar.
120.
To jest towar, kurwa, na planecie. Chciałeś? <laughs> No, kurwa, główka luks.
A te czerwone tutaj?
6 dych jak oddać.
A 6 dych?
Tak.
O.
Jak oddać.
Jak oddać, dobra.
Bez targowania. Zaraz ja ciebie zabiorę.
Że po ile takie murzyny na siwych ogonach?
30 zł sztuka.
30 zł sztuka. Dzięki.
Już nie ma co.
Poszło.
<laughs> No jakoś baj.
Ja tylko w jedną stronę przeszłem, nie?
Ile za sztukę takiego?
To zależy który, nie?
Który dokładnie. Ale tak jakaś cena.
No to wie pan, tak od
A od stówki, dobra. Dzięki. Są to jasne. To jaka cena u pani?
Ja powiem tak, jestem Michał mój chodzi.
Słucham?
Chodzi mąż.
Aha, dobra. Rozumiem. <laughs> Dobra, dzięki.
W takiej niebieskiej kurtce, znamy.
Dobra.
A to samczyk, ja myślałem, że i tak.
Ile ten kapucynek u ciebie?
To łysaczek taki.
Łysaczek, no.
Trzy.
Trzy dyszki.
Młody, nie?
No widzę, że młody, ale taki równiutki widzę.
Kurwa, ja nie wiem, wychodzę po nich. Ona fajna jest, jasno, samica on ciemny, nie? I takie młode wszystkie idą, nie?
A.
Po nich.
Bociany po ile?
Tak wszystkie za 200.
A, wszystkie dwie stówki, dobra. A te pocztowe?
Po 5 dych sztuka.
5 dych sztuka. Co to za linia jest w ogóle?
Nie wiem.
Aha, dobra, spoko.
Radek do kolegi.
Są te białe. Jaka to cena za te? Nie pana?
A to on poszedł.
A, dobra.
Poszedł tam i dalej.
Spoko. Nie będzie widać.
Nie?
Przy te mulemansy. Jaka to cena jest za nie?
Po 40 zł.
Po 40 zł, dobra.
I żółte to samo.
I żółte to samo, aha, dobra.
A te łyski to w parze są te siwe?
Nie, to akurat tutaj jeden siwy.
Jeden siwy. A, dobra, czaję.
A to białogłówki.
A ten popielaty to jest od niego, czy to ten płowy?
Nie, to samczyki.
Aha, dobra.
Tam czarne są łyski.
Aha, no dobra.
Para.
No tak może niektórych wystraszyło to.
Te lentacze, co patrzyłem, były 150.
No dobrze, pan już. Może powie, że mam licho rękę.
Znany.
Ten to chodzi normalnie z tymi, wiesz. Dlatego go tam się złapałem.
Samiec, samica?
Co?
Samiec, samica.
Nie wiem, co to będzie.
Newki, kurwa, tak myślę o tym
Myślę, że to będzie raczej chyba samczyk. Tak pogruchuje nawet ładnie.
Czemu te bociany siwe? Ile?
Dwie stówy.
Jest. Dobra.
Myślę o tym newku, wam powiem, że kurwa, by może coś dobrał fajnego, bo wiem, a żeby to była samica, to mam samcę, no kurwa, ale to mówię.
A te obok?
Nie, nie wiem. Co?
A te obok tutaj?
To jest para.
O, to są te...
Ale pytanie, czy...
Co?
To są te saksońskie, nie?
Saksońskie, no.
Ile taka parka?
200.
Jest taki. Dobra.
Ile ten przedłużacz?
Jeden samiec we wsi był, wszyscy go zakocili, o i tyle.
No tak, nie tam o czym gadasz.
914.
A był taki czas, że w ogóle
No.
Ty, ona się może relaksuje tylko. Może.
A w parze? A w parze
Byłem u Irka,
To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia w następnym tygodniu w Wysokim Mazowiecku.
Wiesz, o co chodzi? I zboże, po dwa wiadra pszenżyta walił, to drugi
Pozdrawiam. Do zobaczenia.